Ta kobieta, choć straciła wzrok, to jednak jednocześnie zyskała coś niezwykłego. Kobieta w wyniku spotkania z tornado przestała widzieć, jednak w tym samym czasie zaczęła widzieć coś innego niż fizyczny świat. Bułgarska jasnowidzka Baba Wanga zaczęła widzieć wydarzenia z przyszłości, a szukały u niej porady tak znane postacie jak bułgarski car czy radziecki przywódca. Wanga dzięki swoim wizjom pomagała nawet swojemu przyszłemu mężowi znaleźć ludzi, którzy odebrali życie jego braciom. Wanga żyła w dwudziestym wieku, a na chwilę przed swoim odejściem z tego świata wypowiedziała swoją ostatnią przepowiednię, według której niedługo narodzi się jej następczyni we Francji. Dziewczyna, która będzie miała tak potężne zdolności prorocze jak ona. Wanga ujawniła wiele proroctw za życia. Niektóre miały się już sprawdzić, między innymi wybór Baracka Obamy na prezydenta U S A, katastrofalne wydarzenia z Czarnobyla czy World Trade Center. Nie wszystkie jednak wydarzenia się spełniły, a może dopiero się spełnią. Zobaczymy. W każdym razie proroctwa Baby Wangi są naprawdę niezwykłe i potrafią rozbudzić naszą wyobraźnię. Wanga widziała cały świat, a nawet wydarzenia z kosmosu, które mają rozegrać się aż do roku pięć tysięcy siedemdziesiątego dziewiątego, a wszystko zacznie się w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Będzie naprawdę mrocznie, ale niesamowicie. Najpierw wielkie wydarzenie nadejdzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a już w dwa tysiące dwudziestym ósmym czeka nas kolejny przełom. Baba Wanga o roku dwa tysiące dwudziestym piątym niestety nie miała dobrych przewidywań. Widziała naprawdę tajemnicze wydarzenia, które co gorsza mogą niestety dotyczyć także Polski. Jeśli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty piąty, to Baba Wanga skupiła się w tej wizji na wydarzeniach w Europie. Jasnowidzka wprost ujawniła, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Europa będzie w stanie kompletnej dewastacji, a winą wszystkiego będzie potężny konflikt, jednak co ważne, będzie to konflikt wewnętrzny. I niestety ta wizja wygląda naprawdę prawdopodobnie, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, co robi aktualnie Rosja. Zaczęło się od Ukrainy, ale już od dawna słychać, że to może być dopiero początek, a czyny Putina w przyszłości mogą przenieść się na inne państwa, także Polskę. A więc czy rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie czasem, gdy prezydent Rosji ruszy na Europę? Czy Ukraina jest dopiero początkiem jego mrocznych planów? Jednak jak ujawniła Wanga, choć rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie bardzo ważny i niestety bardzo mroczny, to już trzy lata później czeka nas kolejny przełom, ale tym razem bardziej pozytywny i tajemniczy. Według wizji Wangi w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku czeka nas wielkie odkrycie na Wenus, a to odkrycie ma być początkiem, by ludzie zapomnieli o innych źródłach energii, bo największą siłą napędową znajdziemy właśnie w kosmosie, a konkretnie na planecie Wenus. Brzmi to naprawdę zastanawiająco, zwłaszcza gdy popatrzymy na pozostałe przepowiednie Wangi, według których dość niedługo czeka nas pierwszy kontakt z obcymi. Może więc tajemnicze odkrycie na Wenus będzie pierwszym etapem, przez który obcy nas odnajdą.
Kolejne przełomowe wydarzenie Wanga zobaczyła już w dwa tysiące trzydziestym trzecim roku, ale niestety tym razem nie będzie to wydarzenie pozytywne, bo będzie wiązało się z topnieniem lodowców i bardzo szybkim wzrostem mórz i oceanów. W Europie te lata także będą przełomowe, bo bardzo silny ma się stać wtedy islam i muzułmanie będą dominujący w Europie. Początkiem końca tego będzie jednak rok dwa tysiące sześćdziesiąty szósty, kiedy to U S A ma ruszyć na Rzym, całkowicie przejęty przez muzułmanów. W tym ataku mają się posłużyć jakimś rodzajem nowej technologii, która ma dosłownie efekt zamrażający. Mniej więcej w tym samym czasie czeka nas też przełom w medycynie, kiedy to zastępowanie kończyn i organów sztucznymi zamiennikami stanie się zwyczajną praktyką. Oznacza to wielką pomoc dla ludzi chorych i niepełnosprawnych. Jednak kiedy świat będzie się tak cieszył, tak pozytywnym odkryciem w medycynie, dość szybko stanie się coś mrocznego, bo niestety ludzie znowu zaczną zapadać, tym razem na nowe tajemnicze zaburzenie, które będzie dosłownie sprawiać, że ludzie będą się starzeć w przyspieszonym tempie. Będzie to rok dwa tysiące osiemdziesiąty ósmy, kiedy to Wanga ujawniła, że ludzie będą się starzeć w kilka sekund i choć będzie to mroczny czas, to na szczęście nie potrwa to zbyt długo, bo niecałe dziesięć lat później, czyli w dwa tysiące dziewięćdziesiątym siódmym roku, to zaburzenie zostanie pokonane i na następne lata Wanga naprawdę ujrzała dosłownie prawdziwy świat przyszłości. Cyborgi, sztuczne słońce, a nawet zamiana zwierząt w hybrydy ludzkie. Wydarzy się bardzo wiele, a nawet w dwa tysiące sto trzydziestym roku czeka nas pierwszy kontakt z pozaziemskimi istotami. Być może to właśnie obcy mają się przyczynić do wydarzenia, które według Wangi nadejdzie w dwa tysiące sto sześćdziesiątym siódmym roku, kiedy to na Ziemi powstanie nowa religia. Być może ludzie zaczną czcić obcych jak bogów i być może grupa wybranych przez obcych otrzyma wyróżnienie i możliwość stworzenia kolonii na Marsie. Wanga ujawniła bowiem, że w dwa tysiące osiemdziesiątym siódmym roku zaistnieje na Marsie kolonia. Będzie to prawdziwe mocarstwo. Tymczasem na Ziemi według słów Wangi ludzie masowo mają przenieść się pod wodę, gdzie ludzkość będzie żyła naprawdę dostatnie. Jednak ludzkość dalej będzie szukać życia pozaziemskiego na nowych planetach i faktycznie coś znajdzie, jednak jednocześnie będzie to coś mrocznego. Wanga nie wyjaśniła, co to będzie, jednak od tego czasu, a będzie to działo się w dwudziestym trzecim wieku, zaczną się poważne złe zmiany. Orbity planet zaczną się zmieniać. Mars będzie narażony na uderzenie asteroidy, a kolonia zagrożona i pojawi się nowe zaburzenie, które zagrozi ludziom. Baba Wanga zobaczyła też początek dwudziestego czwartego wieku, w którym islam dalej ma być silny, jednak we Francji ma być coraz większy opór wobec tej religii. Niestety dosłownie wszystko zostanie zagrożone, bo około połowy dwudziestego czwartego wieku wykryta zostanie planetoida, która może całkowicie zniszczyć Ziemię. Będzie to początek przemian, w których pewnego dnia ludzie opuszczą tą planetę i znajdą inną. Będzie jednak trochę różnić się od Ziemi, a ludzie zaczną przez to mutować. Będą też problemy z jedzeniem, więc ludzie będą walczyć o wszelkie dobra.
Co ciekawe, na nowej planecie ma pojawić się nowa religia. Będzie to religia bardzo skupiająca się na nauce. Ludzie dzięki temu nie tylko staną się bardziej inteligentni, ale i moralni. Poza tym duchowość też będzie dla nich ważna, a ma to być początek, by dosłownie nauczyć się kontaktować z boskością. Wanga na rok cztery tysiące pięćset dziewiąty ma przewidzieć fakt, że ludzie będą potrafić rozmawiać z istotą boskości. Wtedy to ludzie mają stać się nieśmiertelni. Jednak wiedza ludzkości ma przyczynić się do końca świata. Ludzkość odkryje granice wszechświata i tylko część ludzi będzie chciała ją przekroczyć. Gdy jednak ludzkość przekroczy tą granicę wszechświata w pięć tysięcy siedemdziesiątym dziewiątym roku, świat dosłownie ma się skończyć. Pytanie, co ma spowodować ten koniec świata? Najpewniej chodzi o coś, co znajduje się za granicą wszechświata. Co może tam być? Być może jest to jakiegoś rodzaju czarna dziura, a może portal, który dosłownie pochłonie świat. A może za granicą wszechświata istnieją jakieś inteligentne istoty, które, kto wie, mogą mieć nawet boskie nadnaturalne pochodzenie. Być może sam ich widok powoduje zniszczenie i destrukcję. Jak rzucić potężne zaklęcie miłosne? Link do filmiku na ten temat w opisie.